Oj, leci nam. Oj, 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 oj. Widzicie to, moi drodzy, na kamerze nam się na naszych oczach kopalnia wali w tym miejscu.
Wyprawy Leona wspiera marka Fenix. Wyprawy Leona zabezpiecza firma ADPLA, dystrybutor marki Cederot. Polska marka telefonów pancernych Hammer zabezpiecza wyprawy Leona. O zawsze dobre powietrze pod ziemią dba hurtownia wentylacyjna Solvent, profesjonalna instalacja, akcesoria i sprzedaż. Cześć, witajcie. Ja jestem Leon i od blisko 12 lat hobbystycznie zajmuję się filmowaniem oraz eksploracją opuszczonych wyrobisk górniczych, sztolni, jak i szybów, kopalni, które dawniej w przeszłości zajmowały się wydobyciem srebra, żelaza, złota, węgla czy chociażby promieniotwórczego uranu. A w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kontynuację akcji z pierwszego materiału. Dlatego też, abyście w ogóle mogli się orientować, co my tutaj dzisiaj robimy, co z czego wynika i dlaczego robione jest tak, a nie inaczej, koniecznie musicie obejrzeć ten pierwszy odcinek, tę pierwszą część, ponieważ tam wszystko jest tłumaczone. No i link do tej pierwszej części zostawiam Wam w opisie pod tym filmem. Jeśli natomiast obejrzeliście pierwszy materiał, to wiecie, że w tym drugim, aktualnym, zamierzamy zeksplorować wnękę. Ale aby to zrobić w sposób bezpieczny, najpierw musimy ją przewentylować, ponieważ w środku panuje śmiertelna atmosfera. I realizacja wentylacji oraz realizacja w ogóle tego dzisiejszego odcinka możliwa jest tylko i wyłącznie dzięki wsparciu firmy Solvent, bo to właśnie firma Solvent przekazała nam ponad 100 metrów giętkich przewodów wentylacyjnych Combiflex, które wykorzystamy do napowietrzenia naszego obiektu. I to są takie sprawdzone przeze mnie przewody wentylacyjne, ponieważ to właśnie z nich korzystaliśmy chociażby w Lubaniu do wtłaczania świeżego powietrza w głąb góry. To właśnie z tych przewodów korzystaliśmy do napowietrzania szybu Herman, czy też innego szybu, który zapadł się u mojego kolegi na podwórku. Przy czym oczywiście firma Solvent w swojej ofercie ma znacznie więcej niż tylko giętkie przewody wentylacyjne typu Combiflex, ponieważ jest to, moi drodzy, sprawdzony dostawca oraz producent polskich rozwiązań z zakresu wentylacji i rekuperacji. No ale żebyście mogli zapoznać się z pełną ofertą tutaj partnera dzisiejszego odcinka, firmy Solvent, no koniecznie musicie kliknąć w link umieszczony w opisie pod tym filmem. Jest to link do oficjalnego sklepu firmy Solvent. My tymczasem, moi drodzy, musimy zakończyć jeszcze pakowanie. Dorzucimy tutaj aparaty powietrzne. One będą konieczne, ponieważ nie wiemy, jaka atmosfera będzie panowała na pierwszych metrach sztolni, tak żeby można było w sposób bezpieczny w ogóle naszą wentylację rozłożyć. No, zgarnę Piotrka, zgarnę Patryka, no i lecimy z tematem.
No i w porządku, moi drodzy, doprowadziliśmy z powierzchni jeden przewód Combiflex. Każdy taki przewód liczy sobie 10 metrów. Następnie na taki przewód nakładany jest metalowy nypel, metalowy łącznik, a to wszystko łapie nam, no oczywiście opaska metalowa, opaska zaciskowa. No i tak cały czas musimy poruszać się do przodu i te kolejne, można powiedzieć, elementy ze sobą spinać, tak to będzie finalnie wyglądało. A więc ja muszę tam teraz wpakować jak najwięcej przewodów i cofając się łączyć to wszystko w całość. No i tutaj od razu też powiem, jak to będzie technicznie wyglądało, a mianowicie my nie będziemy wtłaczać świeżego powietrza do środka, ponieważ w środku mamy bardzo dużo dwutlenku węgla. A więc w przypadku, gdyby ta wentylacja przestała nam działać, rozszczelniłaby się albo po prostu padłyby nam wentylatory, to ten dwutlenek węgla tam w środku nam nie zniknie. On się po prostu znowu nagromadzi, bo jest cięższy od powietrza i po prostu wróci nam na to miejsce, do którego wcześniej zostało wtłoczone świeże powietrze. Dlatego też przy użyciu tych przewodów będziemy sobie, moi drodzy, usuwać dwutlenek węgla, co sprawi nam, że do sztolni wpadnie nam świeże powietrze z powierzchni. Mówimy tutaj tak samo o szybie. Jeżeli z szybu wyciągniemy dwutlenek węgla, to świeże powietrze ze sztolni wpadnie do szybu, a do sztolni świeże powietrze wpadnie z powierzchni. A więc no, ciężkie to logistycznie, na pewno czasochłonne, no ale myślę, że będzie po prostu najbardziej no, wydajne. A więc biorę kolejną dziesiątkę, skręcam to, no i lecimy do środka. No i cóż, no oglądacie drugi odcinek, przy czym tak naprawdę jest to nasza trzecia wizyta w tym miejscu. Podczas drugiej wizyty tam na końcu no nie udało nam się tego miejsca już pokonać, ponieważ mieliśmy bardzo dużo dwutlenku węgla, ale ja teraz trochę o czymś innym, a mianowicie podczas pierwszej akcji wykonywaliśmy rekonesans głównie pod kątem szybu i możliwości jego zeksplorowania, no ale zobaczcie, tutaj po prawej stronie możemy zauważyć, że nie mamy tak tam calizny, czy chociażby tutaj, tylko mamy już poukładane kamienie. Coś, co łatwo można pominąć, no ale wiele wskazuje na to, że tutaj kiedyś mieliśmy odnogę, która została otamowana i ta sama sytuacja jest zresztą po drugiej stronie, a więc zobaczcie, tutaj mamy masę kamieni, a więc mamy tutaj korytarze, co mogłoby z kolei wskazywać, że nasz obiekt no tym bardziej nie pełnił funkcji wodnej, odwadniającej, czy jakiejkolwiek innej związanej z usuwaniem wody, ponieważ no mamy tutaj odnogi i tak dalej, a więc no ciekawy temat, ale no nie przedłużam, powoli, powoli do przodu, no i oby udało się pokonać tamten mini zawał, żeby za nim nie było dwutlenku węgla, bo inaczej będzie lipa. Tutaj, moi drodzy, jestem już na takim spiętrzeniu ziemnym, tym takim naszym drugim zawale i tutaj dla mnie wycieczka się skończy, ponieważ to niewielkie osuwisko ziemne no blokuje w tych partiach przed wami, przede mną dwutlenek węgla. I tak jak tutaj gdzieś się znajduję, mam około 16% tlenu.
Tak tutaj jest już 13,5. 12,9, 12,3 i nam to leci. Więc tutaj dla mnie wycieczka się już kończy. Ciężko się oddycha. 11,7. 11,5. Moi drodzy, jak widać, mamy tutaj to miejsce nieco zaparowane, ale no, są lepsze warunki aniżeli ostatnio. Udało nam się bez konieczności użycia aparatów powietrznych dojść do szybu. No ale z tego szybu niestety wylewa nam się dwutlenek węgla w bardzo dużych ilościach. A więc teraz musimy tutaj doprowadzić przewody wentylacyjne, usunąć dwutlenek węgla, przez co z tej naszej sztolni dostanie się tam świeże powietrze. Prawie świeże powietrze, bo w tej sztolni to nie można powiedzieć, że mamy świeże powietrze. No ale powietrze w sztolni zostanie z kolei wymienione na to z zewnątrz, a więc doprowadzamy rury, no i działamy. Montaż oraz ułożenie przewodów wentylacyjnych to proces bardzo czasochłonny, który wymaga uwagi wszystkich osób będących pod ziemią. Ten aspekt techniczny postanowiłem w filmie pominąć, ale w momencie, kiedy wentylator usuwa nam CO2, pokażę Wam wersję roboczą skanu laserowego naszego obiektu. Jak widać, sztolnia początkowo kieruje się prosto, by nagle dosyć ostro odbić w lewo, a następnie znowu się wyprostować. Szczególną uwagę zwraca także dziwna anomalia znajdująca się nad naszą sztolnią. To umownie poziom +1, a dokładnie rzecz ujmując, komora wydobywcza węgla, którą musimy jeszcze dokładnie zbadać. Zaraz za komorą znajduje się spore przewężenie, które powstało w wyniku częściowego zawalenia się stropu. I następnie korytarz kieruje nam się dalej, gdzie po kilkunastu metrach napotykamy kolejne przewężenie, za którym zaraz znajduje się nasza wnęka. To znaczy szyb, w którym aktualnie działamy. On także zostanie zeskanowany, ale w późniejszym czasie. Co prawda mamy tutaj niewielkie ilości dwutlenku węgla, więc no ten detektor nam wyje, ale udało się już przewentylować tutaj sam szyb. Na dole jest już Piotr bez ochrony dróg oddechowych. Udało się ten szyb oczyścić. Za chwilę podam mu aparat powietrzny, ponieważ tam na dole, no moi drodzy, to się bardzo ciągnie. Mamy dwie półki skalne do pokonania. Za chwilę Wam to wszystko pokażemy. A więc ja też się zbieram i schodzę tam na dół do Piotra, mogąc no, swobodnie oddychać, a nie to, co mieliśmy tutaj ostatnio. No, ja już do Was schodzę. Oczywiście mam ze sobą aparat powietrzny, bo tak czy inaczej w tych dalszych partiach niestety no nie przewentylujemy ich, tam już jest Armagedon. Aha.
Dobra. Jak widać, moi drodzy, udało się ledwo pokonać kilka metrów. Mamy tutaj 3 metry drabiny sznurowej oraz, jak widać, moją aluminiową. Mamy bardzo stromy tutaj ten upad. W zasadzie tutaj można by powiedzieć, że szyb pochyły, ale gorzej jest tam niżej. A więc no, w żadnym wypadku nie możemy powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z jakąś wnęką.
Drabinę na koniec bierzecie?
Na powierzchnię w sensie?
Nie, nie, w sensie na dół.
No ja już ją biorę.
No dobra.
Aluminiową. Jakoś. A, bo my tu już uskok mamy, nie? Żeby nie wypadło. Co wziąć? Słuchajcie, jesteśmy już przy tym drugim uskoku, gdzie mamy tylko 16% tlenu na dole. Żeby tutaj prowadzić jakieś działania, musieliśmy wycofać przewody wentylacyjne, ale to i tak więcej nam się nie udało tego gazu usunąć. Sztolnia bardzo ładna, bardzo kolorowa, z masą nacieków. Kolory wszelkiej maści. Piotr już tam niżej. Ja się teraz cofam, biorę resztę. Ale patrzcie tylko na to. Jakie piękne nacieki. Woda nam tutaj strasznie się leje. O, tak to wygląda tam do góry. Jeszcze raz rzut na te ustrojstwa. Dobra, ja, Piotrek, lecę na górę, w sensie po graty. Męczarnia straszna. Ale i tak, dzięki tutaj wentylacji w ogóle udało nam się wejść. No a dalej, no potrzebowalibyśmy jeszcze pewnie setkę przewodów, żeby pójść dalej. Więc tak jest dobrze. Bo tak jak wcześniej wspominałem, no nikogo wcześniej tutaj nie było.
Co?
Próbujesz się ubrać?
Tak.
Schodzimy, moi drodzy, już na ten niższy poziom. Tutaj już nie ma czym oddychać.
Będąc w tym miejscu, na początku w głowie kłębiło się wiele myśli, ale im niżej schodziliśmy, tym człowiek stawał się bardziej skupiony. W końcu doskonale zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że popełnienie błędu może kosztować nas życie. I nie mówię tego na wyrost. Jak się później okaże, w naszym detektorze wielogazowym już dawno zabrakło skali mierzącej stężenie śmiercionośnego dwutlenku węgla. Zatem awaria jakiegokolwiek podzespołu aparatu powietrznego oznaczała jedno, że już stąd nie wyjdziemy. By zejść na niższy poziom, musieliśmy przenieść i rozłożyć tutaj drabinę, a to wszystko w maskach, które miały już porysowane i ubłocone wizjery, co z kolei dodatkowo utrudniało jej poprawne ustabilizowanie. Schodząc po drabinie, naszą uwagę przykuł wszędobylski węgiel, a dokładnie rzecz ujmując jego pokłady, które miejscami kierowały się praktycznie pionowo i uciekały gdzieś w kolejną beztlenową otchłań.
Piotrek jest już troszeczkę niżej, tutaj straszny rabant wszystkim. Tak, moi drodzy, to wszystko, co tu widzicie, to jest węgiel. Węgiel, węgiel, węgiel. Resztki obudowy. Zaraz wam pokażę, skąd przyszliśmy. Tylko się obrócę, bo to jest bardzo małe przestrzenie. A więc patrzcie, jaka ta drabina jest cała rozwinięta. My jesteśmy kolejny poziom niżej. A więc no, kopalnia spora naprawdę, jak na to, co się tutaj co tutaj miało być. Pan Piotrze?
Kolejny poziom, ale tu musimy się zwinąć.
A żeby pokazać kolejny poziom,
Tak, ostrożnie.
bo można polecieć. Oj, leci nam. Oj, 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 oj. Widzicie to, moi drodzy, na kamerze nam się na naszych oczach kopalnia wali w tym miejscu.
5% tlenu.
5% tlenu? O kurde. Pod kątem tlenowym, jak Piotrek wspomniał, 5%. A tam, patrzcie, kolejny upad, dosyć spory i kolejne jakby wypłaszczenie, a więc to idzie takimi schodkami. No i tu widać obelkowanie, mamy tą belkę, mamy belkę na dole, no i ciągnie się to dalej. A wszystko ogólnie, jak sami możecie zobaczyć, to jest węgiel.
Tutaj no, niestety, moi drodzy, powoli nam się kończą jakieś nasze możliwości, bo i przewodów nam braknie, żeby to przewentylować. No i z powietrzem, no mamy 150 barów, ale to ten układ jest taki sam jak i ten. Tutaj poszła nam cała drabina i trzyma się tyle o ile. No miesza z tym, że prawie nic nie widzę. No ale tutaj drabina, nie wiem, Piotrze, czy jest sens, myślisz, że jest opcja przekładać ją? Tracimy dużo powietrza na przekładkę, a tutaj gdzie jesteśmy nie ma powietrza, mamy 150 barów, trzeba jeszcze stąd wyjść. Także Piotrze, ogólnie nie widzę cię, ale jak uważasz?
Następnym razem.
Następnym razem.
Bezpieczniej.
Więcej przewodów wentylacyjnych potrzebnych, a my tymczasem, moi drodzy, musimy się stąd ewakuować. No. Jeżeli chodzi o dwutlenek węgla, to skończyła się skala. Nie wiem ile to mamy, 5, 8 czy 10%, ale wywaliło błąd detektora. Tlenu mamy, no to 3, 4, 7 skacze. No ale to jest dramat. Inne gazy w porządku. Dobra, Piotrze, wychodzimy stąd, bo to nie ma co. O, wszystko też trącamy, wszystko się wali. Wiem, ona stoi na słowo honoru. O, wszystko się sypie. Ja już nie będę powtarzał, ale słuchajcie, no na każdym kroku nam się tutaj wszystko wali. Trochę my trącamy, a trochę samo leci. Żebyśmy tylko nie stracili drabiny, bo tutaj zostaniemy.
I co? Usatysfakcjonowany?
Proszę?
Usatysfakcjonowany?
Tak. Piotrek już tam troszeczkę wyżej już oddycha normalnie, ja jestem w tej niszy. No, dwutlenek węgla, gaz cięższy od powietrza. Zachowuje się jak płyn w szklance. Czyli tam, gdzie jest trochę spadu, to jest go więcej i tak dalej. O. I teraz to już w ogóle nic nie widzę.
Powoli szykujemy się do wyjścia na powierzchnię. Jest godzina 11:51.
Tętno na Hammerze Watch 2, 126 uderzeń na minutę. Powoli się stąd ewakuujemy. Trzeba, bo nie wiemy, jak tutaj się zmienią teraz warunki atmosferyczne. Trafiliśmy w takie okno pogodowe, gdzie to ciśnienie było ok, ale zaraz ten dwutlenek węgla może zacząć mnie gonić. Zobaczcie, że Piotrek jest 10-15 metrów przede mną i ja go tutaj nie widzę. To wszystko jest strasznie zaparowane. Montujemy drabiny, musimy pozabierać aparaty. Gdzieś w ogóle w tym wszystkim zostały moje okulary. No i jak sami mogliście zobaczyć, perspektywy na te dalsze eksploracje oczywiście dalej są. Moi drodzy, patrzcie. Tam byliśmy, wszystko już zaparowane, nic nie widać. Zamierzamy tutaj oczywiście wrócić, ale trzeba uciekać, ponieważ tak jak na początku mieliśmy tutaj 20% tlenu, tak, no teraz mamy już 16 i te wartości spadają. Moi drodzy, eksploracja zakończona pełnym powodzeniem, jakby nie patrzeć. No cali umorusani, Piotrek już troszeczkę przebrany, ja jeszcze nie. Udało się pokonać bez problemu sztolnię. Niestety szyb był już zagazowany, a więc tam musieliśmy usunąć dwutlenek węgla przy pomocy wentylatorów, przy pomocy przewodów wentylacyjnych. No i zejść na dół do szczeliny, twoim zdaniem, Piotrku?
Moim zdaniem nie.
No właśnie, raczej nie, moim także nie. Mamy tutaj do czynienia, moi drodzy, z szybem. Nie jednym, nie dwoma, być może nawet trzema albo i czterema, ponieważ tam im niżej schodziliśmy, tym cały czas pojawiły się jakieś kwiatki, jakieś upodowe, jakieś szyby. Cały czas trzeba było to sukcesywnie badać. Sam obiekt wypełniony dwutlenkiem węgla do tego stopnia, że padł sensor mierzący dwutlenek węgla. Tlenu także bardzo mało, a więc mega hardkorowy temat. No i właśnie, Piotrku, w ramach tutaj podziękowania ode mnie dla Ciebie i od przede wszystkim sponsora wypraw Leona, firmy Hammer, która jest polskim producentem pancernych smartfonów oraz smartwatchy. Na Twoje ręce przekazuję ten oto najnowszy zegarek, który ja także używam w wersji militarnej, a więc Hammer Watch 2, wyposażony w szereg czujników, m.in. barometr, a więc będziemy mogli śledzić na bieżąco warunki panujące pod ziemią. A więc Piotrze, raz jeszcze tutaj Ci dziękuję. To przekazuję na Twoje ręce, ogarniesz sobie w wolnym czasie.
Dziękuję.
A dla widzów Hammer przygotował konkurs, w którym do wygrania jest Hammer Watch 2 Lite oraz unikalna bluza Hammera. Jedyne co musicie zrobić, to zaobserwować ich na Instagramie i po zapoznaniu się z regulaminem skomentować post konkursowy. Zabawa trwa do 28 grudnia. A my, moi drodzy, no musimy się chyba zobowiązać, że powstanie jeszcze jeden odcinek, a więc trzeci. Musimy tutaj wrócić z większymi siłami, no i dokończyć ten temat. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz. Zachęcam Was także do zasubskrybowania tego kanału, żebyście mogli być na bieżąco. No i pamiętajcie, że w opisie macie linki do moich mediów społecznościowych oraz do stron moich reklamodawców. Z naszej strony byłoby to wszystko. Cóż możemy powiedzieć więcej? Do kolejnego!
Do kolejnego.
Już całkowicie na koniec chciałbym tylko skromnie przypomnieć, że jeśli odcinek Ci się spodobał i chciałbyś wesprzeć nas w działaniach, to będę Ci bardzo wdzięczny za postawienie jednorazowej wirtualnej kawy, bez zobowiązań i konieczności zakładania konta.
Zgromadzone w ten sposób środki pozwolą nam na kontynuację naszych działań.